Wyrzućcie czaszki z domu, bo inaczej nie zaczniemy. Pojechałam na misję, aby modlić się wstawienniczo za chorą osobę. Wchodzę do domu, w którym mieszka młoda rodzina z dziećmi, siadam i od razu wiem, że zanim zaczniemy modlitwę, czekają nas gruntowne porządki. Wszędzie, gdzie tylko nie spojrzę, widzę czaszki. Szklana kula, a w niej młoda para ubrana w stroje ślubne, ale kościotrupów. Półmisek na owoce ma nogi, niczym szpony diabła. Na półkach stoją zastygłe dynie z powykrzywianymi ustami, na skarpetkach czaszki. Wszędzie kościotrupy, czaszki. Czy katolik, osoba wierząca w jedynego Boga, może w takim otoczeniu mieszkać? Być zdrowa, uśmiechnięta? Przecież otoczeniem swoim też wyznajesz, w kogo wierzysz i jaką wiarę wyznajesz. Kogo zapraszasz do swojego domu? Nosząc czaszki, kościotrupy, przywołujesz do domu ducha śmierci. A przecież pierwsze przykazanie dekalogu, czyli nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie, Księga Wyjścia, rozdział 20, wers 3, Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 5, wers 7, nakazuje wyrzeczenia się jakichkolwiek bóstw poza Bogiem jedynym. Co gorsza, im dłużej zaczęliśmy wyjmować te widoczne rzeczy, okazywało się, że w szafach poukrywanych było jeszcze więcej czaszek. Ale daliśmy radę. Wszystko zostało wyjęte i wyrzucone. Teraz mogliśmy zacząć modlitwę w imię Jezusa. Tak jak jest napisane w liście do Filipian, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Uwielbiam Cię, Jezu, za te porządki. Uwielbiam Cię za tą rodzinę. Uwielbiam Cię za tą modlitwę. Imię Twoje. Amen.